Dzień dobry, witam Was serdecznie. Adrian, Salon Dwa Kółka. Dzisiaj pokażę Wam CF 625 w nowej odsłonie 2.23. Omówimy sobie różnice względem poprzednika i odpowiem na Wasze pytania właśnie, czym one się różnią i dlaczego warto kupić właśnie tą wersję. Oczywiście najważniejsza rzecz, elektroniczna przepustnica. Wielu z Was pytało o ten model i po tym najłatwiej rozpoznać, że jest to wersja 2.23. Nie ma już tutaj na linkę tej przepustnicy, tylko zastosowana jest elektroniczna. Przy okazji od razu obok też gripy, tutaj z logiem CFMOTO. Miękkie, wygodne. Jak najbardziej na zimę można też założyć podgrzewane, oczywiście z kciukiem. Mamy też tutaj zastosowaną okleinę, która go wyróżnia. Na rocznik 2.23 jego niedawny poprzednik, który mieliśmy latem, miał jeszcze troszkę inną tą okleinę, tego koloru było tutaj trochę więcej. A tu mamy najnowszą wersję, która niedawno wjechała, także bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Mamy też zastosowane inne opony względem poprzednika, troszkę inny bieżnik, tam bodajże była jodełka z tego co pamiętam. Z przodu syntetyczna lina z prowadnikami, o tym też tutaj warto wspomnieć, często, często pytacie o tą linę. Myślę, że też bardzo fajnie, że zastosowali tutaj syntetyczną. Z tyłu pojazdu mała relokacja gniazda przyczepy jest teraz w innym miejscu. Co prawda tutaj przyjdzie tablica rejestracyjna i nie wiem do końca, czy to dobre rozwiązanie akurat w tym przypadku. Mamy na pewno też inny tłumik. Ważna dosyć zmiana techniczna. Z tego co czytałem na wersję USA właśnie takie wydechy były montowane, a tutaj mamy w tej 2.23 też zastosowany taki wydech. Może od razu odpalimy, pokażemy, jak to na tym wydechu pracuje. Na pewno dźwięk jest troszkę inny, ale myślę, że przyjemny dla ucha i dobrze, dobrze słychać.
Tutaj elektroniczna przepustnica daje się we znaki. Pokażemy też wyświetlacz, który tutaj jest zastosowany też w tym modelu. Nowinki technologiczne jak najbardziej z duchem czasu są tutaj widoczne. W tym modelu również przygotowanym pod klienta założyliśmy kuferek tylny. Nie trzeba było tutaj nic przerabiać względem oparcia. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Od tyłu do przodu otwierany, nic nam tu nie przeszkadza. Łatwe dojście. Można spakować sobie coś na wycieczkę, to co potrzebujemy. Kuferek oczywiście wodoodporny z uszczelką. Moim zdaniem bardzo ładna wersja, nazwijmy poliftowa 2.23. Uważam, że świetny model. Dostępnych jest jeszcze kilka sztuk, także zapraszam Was serdecznie do zakupu, do kontaktu salon2kolka.pl lub pod numerem telefonu 730 88 00 70. Wysyłamy pojazdy na terenie całego kraju, na kołach, dostarczamy pod dom. Instruktaż telefoniczny, jak macie jakiekolwiek pytania, oczywiście śmiało dzwońcie i zapraszam Was do kontaktu i zakupu. Trzymajcie się, hej!